Panie i panowie, trzecia gra finału Go for S C dwa numer sto czterdzieści osiem właśnie się rozpoczyna. Jestem Z, witam was wszystkich na Tal'Darim Altar, pierwszym z naszych graczy, których właśnie teraz możecie widzieć na głównym, górnym panelu. Jest oczywiście Nerchio, który gra tutaj jako różowy Zerg, jego pomarańczowy, standardowo pomarańczowy Protoss to oczywiście Adel jako przeciwnik w lewym dolnym rogu. My jesteśmy oczywiście, tak jak powiedziałem przed chwilą, na Tal'Darim Altar i tutaj na pewno możemy widzieć coś. Czemu jest normal w ogóle włączony? O, teraz okej. Okej, już, już szybciej biegają te drony. Teraz powinno być wszystko gites, gites majonez. E, tymczasem, no właśnie, rozpoczynamy od Forge Expand, wygląda na to. Dokładnie tak, tutaj za chwilę zostanie położony pierwszy pylon. Czy mam rację? Tak jest. E, Adel e, jest takim, można powiedzieć, może nie jakimś tam super pasywnym protosem, ale preferuje bardziej taką pasywną makrogrę. Nerchio na pewno o tym wie. A Nerchio w poprzednich dwóch grach widać było, że po prostu będzie w stanie, będzie e, mógł przemakrować swojego przeciwnika, będzie w stanie e, ułożyć sobie build w taki sposób, żeby po prostu mieć więcej w, w mid game, w mid late game. E, I wygląda na to, że to może mieć miejsce także w tej grze. Jak na razie oczywiście nie widzimy jeszcze tego, ale mam takie dziwne przeczucie. Nerchio jak na razie oczywiście chyba rozpocznie od pula. To robił w poprzednich dwóch grach, nie widzę, nie widzę dlaczego nie miałby zrobić tego w tej. E, Z jednej strony mógłby zacząć od piętnastu hatcha, ale e, no właśnie, w tym momencie buduje pula, ale właśnie, wybuduje pula bez gazu, od razu może sobie z, od razu może sobie wypompować jednego lub dwa queeny e, i od razu może także pocisnąć za chwileczkę sobie wylęgarnię, więc tutaj jednak tak naprawdę nie opóźnia go to aż tak strasznie, zwłaszcza, że, zwłaszcza, że Adel no jeszcze, jeszcze nie wybudował swojego Nexusa, więc tak naprawdę e, jakichś, jakichś problemów e, tutaj mi widzieć nie mogę. No i tak jak mówiłem, Nerchio za chwileczkę wybuduje swoją wylęgarnię, pool jest już w dwóch trzecich zakończony. No i zaraz zobaczymy, jak Adel będzie grał w tym momencie. W poprzedniej grze rozpoczął od Starport, od Stargate'a i tak naprawdę, tak naprawdę, no i przeskoczył oczywiście w, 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 w jak to się nazywa? Robotics Facility. O właśnie, to jest tragiczne, jak ktoś po prostu zapomni jakiegoś najprostszego słowa. W każdym razie mamy już Nexusa, który się buduje. No i właśnie, on przeskoczył w ten Robo Facility. Ja się zastanawiam, jak rozpocznie teraz, ponieważ Nerchio naprawdę fajnie skontrował to, co robił w poprzedniej grze. On buduje swoją wylęgarnię, no i właśnie, teraz Nerchio zapewne, który zauważy to, co się dzieje, a buduje już, a buduje, u, buduje sześć zerglingów i także zrobił Gastrika, E, żeby wypompować Queena. Nerchio, który, Nerchio, który po pierwsze będzie starał się tutaj atakować.
Na pewno, na pewno za chwileczkę dowie się, że jest to Forge Expand, dokładnie w tym. On chyba, on chyba nawet wiedział, że jest to Forge Expand, zanim w ogóle to zauważył. No i chciałby za, za, założyć swoją trzecią ekspansję. Gdzie ona będzie się znajdować? Czy, czy na pewno nie tutaj przez chwileczkę jeszcze, ponieważ tutaj w ogóle są skałki, więc tak naprawdę nie można tutaj nic zbudować. Ja myślę, że kolejną sensowną lokalizacją jest ta, no ale do tego za chwileczkę wrócimy, ponieważ tutaj te pięć zerglingów właśnie w tym momencie wpada do naturala i wygląda na to, że tutaj nic jeszcze nie jest zbudowane, tutaj nie ma ani jednego budynku. Jeden z tych zerglingów w tym momencie ginie, podczas gdy cztery kolejne przeskakują. Tutaj jest także wybudowany Cybernetics Core, no i pierwszy zelot właśnie w tym momencie jest zbudowany, podczas gdy e, jest atakowana ta linia minerałów ze strony e, Nerchia. Adelscott stara się jakoś tutaj bronić, ale cztery zerglingi na pewno, na pewno troszeczkę krwi tutaj mu napsują. Wygląda na to, że złapał jednego zerglinga. E, no i tak naprawdę Adel broni się całkiem fajnie. On oczywiście musi wyciągać te, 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 te proby z linii minerałów, tylko po to, żeby troszeczkę podenerwować swojego przeciwnika. Ale jak zauważyliście, e, broni się nie straciwszy ani jednej jednostki zbierającej, więc tak naprawdę Adel, muszę powiedzieć, że muszę powiedzieć, że e, broni się tutaj śpiewająco, do czego za chwileczkę, to tam zresztą chyba już pierwszy zelot wbiegł, dokładnie tak, więc, więc tak naprawdę Nerchio nie ma tutaj już zbyt dużo do powiedzenia, nawet jednego proba nie, nie, nie urwie. Nerchio tymczasem rozpoczyna od kolejnej ekspansji, e, ma już dwa queeny, jeśli dobrze zauważyłem, dokładnie tak, jeszcze nie ma ani jednego creep tumoru e, i pompuje kolejne drony. Widzi, że jego przeciwnik zaekspował, więc jeszcze przez chwileczkę jakiś atak miejsca mieć e, nie będzie. Czy straci jednego proba? Dokładnie, no jest to jakieś tam... O wow! <laughs> Te dwa proby, te trzy proby, przepraszam bardzo, zniszczyły dwa zerglingi naraz. No i został tutaj tylko jeden, ale on musi skręcić tutaj w prawo, żeby zobaczyć tego Stargate'a. Chyba jeszcze go nie widział, dokładnie tak, nie, nie, nie widzi, że ten budynek jeszcze został tutaj dobudowany. Nerchio tymczasem rozpoczyna od Creep Tumorów, jak na razie jedynie w naturalu, chciałoby się zobaczyć w mainie jeszcze jednego. No i pompuje tutaj kolejne drony. Stargate za chwileczkę zostanie zakończony i teraz dopiero Nerchio przejeżdża i widzi ten budynek. Został on zaznaczony, więc wie dokładnie, co robi jego przeciwnik. Wylęgarnia numer trzy za chwileczkę zostanie zakończona. Przepraszam was najuprzejmiej. Nerchio tymczasem pompuje kolejne drony, naprawdę ogromnej ich ilości. Evolution Chamber już zostaje, zostaje wybudowany, no zauważywszy Stargate'a na pewno bardzo szybko, bardzo szybko chciałoby się zbudować ten budynek. Cały czas ten Zergling biega tutaj, starając się wyskautować cokolwiek. Plus jeden wymyślane w tym momencie. No i dziesięć dronów w budowie u Nerchio. Jak to wygląda, jeśli chodzi o jego, e, jego ekonomię? czterdzieści cztery drony kontra trzydzieści siedem probów, więc e, Protoss jeszcze przez chwileczkę był tutaj na równi, ale właśnie ta dysparycja przychodu za chwileczkę będzie się ukazywać tutaj e, bardzo mocno. Nawet drony są transferowane. Ja mam wrażenie, że dokładnie tak tutaj wszystkie te chyba, nie, przepraszam bardzo, tylko dwa rally pointy są na tamtą wylęgarnię. O, czy straci tego proba? Nie, jednak nie. Co jest tym razem budowane? Robo Facility, więc po, po zbudowaniu zapewne czterech, pięciu, e, czy może nawet mniejszej ilości Feniksów. No myślę, że trzy to jest takie, takie optymalne minimum, żeby w ogóle cokolwiek być w stanie zrobić. Po zbudowaniu tych trzech, czterech, pięciu Feniksów e, przejdzie, przejdzie na Kolosusy e, za chwileczkę Adel. Jak na razie stara się zniszczyć jednego albo dwa Overlordy.
swojego przeciwnika. No i uda mu się to, uda mu się to e, na chwileczkę. Tutaj oczywiście są już w linii minerałów trzy Spore Crawlery, w każdej z tych linii, tej linii minerałów. No i dodatkowo Queen. E, tymczasem jest... Uuu, transfer dronów e, z tej trzeciej bazy. No tak, tutaj tych dronów jest troszeczkę za dużo. E, następuje, no i złapane zostają tutaj e, te drony. Oczywiście niewiele więcej jest w stanie zrobić Adel tymi, tymi Feniksami. Budowany jest czwarty, dwadzieścia zerglingów oraz Ground Carapace poziom pierwszy. To na pewno, to na pewno e, znulifikuje posiadanie plus jeden przez zeloty, jeśli chodzi o Adela, co mi się naprawdę bardzo podoba. No ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało w, w, w dalszej części gry. Kolejny Overlord został zniszczony, no i tutaj także następny jest łapany na cel. I tak naprawdę, tak naprawdę Adel ogromnych obrażeń nie zadaje swojemu przeciwnikowi. To nie są jakieś tam tragiczne obrażenia, e, które byłyby w stanie zmienić przebieg tej gry. Dwa drony jedynie zostały zniszczone, więc tak naprawdę e, zbyt wiele tutaj nie widać. Troszeczkę tych zerglingów e, wyskakuje. Mamy tutaj także jednego, który pilnuje, czy jego przeciwnik nie robi tymczasem czegoś dziwnego. E, ten Queen świetnie tutaj postawiony tylko po to, żeby być bezpiecznym. No i zaraz zobaczymy, czy zostanie zniszczony jeden z tych Feniksów. Wygląda na to, wygląda na to, że nie. Stara się robić jakiegoś, jakieś wejście smoka Nerchio do swojego przeciwnika, do jego głównej bazy. No ale właśnie nie będzie to miało niestety miejsca. Adel już posiada trzy sentry, które są w stanie bardzo fajnie to wszystko zawallować. Plus jeden armor, także wymyślany. Nerchio za chwileczkę będzie zapewne chciał złapać swoją czwartą bazę. Jest już Lair, Roach Warren, no i chyba za chwileczkę zobaczymy, zobaczymy e, Spira, tak, tak jak w poprzedniej grze, no i kilka koruptorów. Bardzo fajnie stara się połączyć tą swoją trzecią bazę z, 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 z naturalem, podnosi tutaj jednego albo dwa drony, no i tak naprawdę te obrażenia są, e, są jakie są, możemy ta, o, w ten sposób to określić. Czy podniesie jakiegoś roacha? Te, co, co Nerchio, na co Nerchio nie uważa, to na swoje overlordy, które, które traci tutaj przy tym transferze z tej trzeciej bazy, co, co e, myślę, że troszeczkę może go zaboleć. Kolejny dron zostaje wyciągnięty, no bardzo, bardzo fajnie, ponieważ cały czas troszeczkę swojego przeciwnika denerwuje. osiem dronów łącznie straconych. Nie jest to aż taka duża ilość, ale pięćdziesiąt pięć dronów kontra sześćdziesiąt jeden probów. Bardzo duża saturacja w tym, w tym, w tym naturalu, naprawdę ogromna ilość probów i Adel na pewno nie będzie, nie będzie, nie będzie robił żadnego timing pusha jeszcze przez chwilę. Wydał ogromne ilości minerałów na swoją ekonomię. Tutaj chciałby się zobaczyć kilka więcej, kilka więcej probów według mnie, bo tak naprawdę nie ma tutaj ich zbyt dużo. No i właśnie, czwarta baza chyba za chwileczkę zostanie założona od Nerchia. On posiada troszeczkę Roachy, Spire w budowie, Glia Reconstitution jeden mili, plus jeden melee attacks, Extended Thermal Lens ze strony Adela, który już posiada pierwszego kolosa, e, przepraszam bardzo, drugiego kolosa. E, no i za chwileczkę zobaczymy, e, czy Nerchio będzie decydował się na jakiś atak. On posiada małą przewagę e, limitową, ale czy to samo jest w armii? No troszeczkę tej armii posiada. E, I wygląda na to, że będzie miał miejsce atak w stronę tej trzeciej bazy. Tutaj jeszcze nie ma walla, jedynie, jedynie jeden gateway został postawiony.
Extended Thermal Lens właśnie w tym momencie się zakończyło. Trzeci Kolosus em, także zostaje mm, prawie wybudowany tutaj. Jeden z nich stoi troszeczkę dalej i wygląda na to, że został rzucony jeden z tych force fieldów, stracony w tym momencie. E, zniszczył swojego własnego force fielda w tym momencie, ale i to jest kolosalny błąd! Traci jednego kolosa. Ogromna ilość tych jednostek także może zostać stracona. Jeden sentry stracony, drugi także. Fokusowane kole kolejne jednostki. Bardzo, bardzo, bardzo zła sytuacja dla Adela, który traci w zasadzie kilka bardzo kluczowych jednostek natychmiastowo. Czy sfokusuje Nexa? Nie, nie sądzę, żeby to miało, e, żeby to miało miejsce, ale także tutaj kilka probów zostało zniszczonych. Dwa, e, dwa kolosy już bardzo ładnie pomogą w, w, w odgonieniu tego wszystkiego. No i za chwileczkę chyba te zerglingi wpadną do naturala. Dokładnie tak, nie ma tutaj ani jednego sentry, żeby wybronić, żeby zrzucić ani jakiegoś force fielda. No i bardzo, bardzo, bardzo zła sytuacja w tym momencie dla Adela. Nerchio tymczasem będzie starał się także atakować swoją trzecią bazę swojego przeciwnika, który cofa wszystkie swoje jednostki, chociaż nie, chwila, moment, tutaj chyba jeden kolosus jedynie został wysłany. Nerchio bardzo, bardzo ładnie tutaj denerwuje, no i ta linia minerałów została absolutnie zdemolowana. Tutaj chyba także kilka zelotów, jeden zelot oraz stalker zostały zniszczone. Bardzo, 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 bardzo fajnie. No muszę powiedzieć, muszę powiedzieć, że Adel stracił tutaj nie aż takie ogromnej ilości, dwanaście probów łącznie w całej grze, ale no właśnie, to był bardzo fajny atak. Spójrzmy, że, że, że tutaj w ogóle nie ma jeszcze ani jednego proba, w ogóle nie transferuje ich e, Adel dopiero teraz. E, podczas gdy jego przeciwnik już ma czwartą bazę, więc tak naprawdę Nerchio jest cały czas o jedną bazę do przodu, cały czas jest, jest, jest tutaj troszeczkę do przodu. W tym momencie już posiada osiemdziesiąt dronów kontra sześćdziesiąt probów, więc tak naprawdę jego e, możliwości ekonomiczne znowu są o wiele większe od jego przeciwnika. dwa tysiące sto przychodu kontra tysiąc sto i pięć wylęgarni kontra no raz, dwa, trzy, pięć, e, pięć e, gatewayów to nie jest aż tak dużo. Tymczasem mamy kolejny atak, no i wygląda na to, że Adel za chwileczkę może stracić kilka ze swoich kolosusów. Jeden zostaje sfokusowany, oczywiście one wszystkie mają na sobie korupcję. Roache w tym momencie cofają się, ale zostaje ich tam troszeczkę przywołanych więcej. E, traci w tym momencie jednego albo dwa, czy może nawet trzy e, koruptory, ale bardzo dobra wymiana według mnie ze strony Nerchia, który także pociska, e, pociska troszeczkę jednostek swojego przeciwnika, trochę więcej korupcji zostało zarzuconych. Zaraz zobaczymy, co koruptory cofną się, żeby zaatakować tą kolejną jednostkę. Ogromna ilość roachów w tym momencie, one posiadają Glial Reconstitution. E, trzeci kolos pada, no ale Nerchio sto osiemdziesiąt pięć limitu kontra sto trzynaście u Adela, to jest po prostu niesamowite. siedem roachy, dziesięć zerglingów plus dwa na melee attacks, także chyba plus dwa ground weapons u Protossa, on jest jeden na jeden, roache są chyba zero na jeden, do, dokładnie. E, no i chciałby się tutaj troszeczkę tych więcej upgrade'ów na, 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 na karakanki zau-, zauważyć. E, tymczasem mamy Infestation Pit, czy będą jakieś infestory, za chwileczkę to zobaczymy. Przydałyby się przeciwko tak ogromnej ilości zelotów, szczerze mówiąc. E, no i mamy Adela, który znowu musi bronić się w swoim naturalu. Jeden zelot sfokusowany oraz stracony bardzo, bardzo e, szybko tutaj.
Znajdują się cztery fotonkanony, dwa pylony, no i te dwa gateway. Zaraz zobaczymy, troszeczkę zła pozycja Adela, który ma mniejsze, mniejsze, mniejszy, mniejszą powierzchnię ataku od swojego przeciwnika. Większość tych stalkerów atakuje w tym momencie koruptory. Jeden kolos stracony i cały czas świetnie, świetnie, świetnie Nerchio działa, trzymając, trzymając limit kolosów swojego przeciwnika bardzo, bardzo nisko. On może iść na takie wymiany, może sobie na coś takiego pozwolić. Został stracony w tym momencie, został stracony w tym momencie jeden z tych gatewayów, pylon, e, także bardzo prawie zdemolowany. E, no i muszę powiedzieć, że o, Adel, ale Adel bardzo, bardzo agresywnie w tym momencie stara się ukrócić e, te ataki e, i zniszczyć troszeczkę roachy swojego przeciwnika. Problem polega na tym, że on ma tysiąc czterysta minerałów i tak naprawdę nic nie buduje. E, cały czas pompuje z tych swoich pięciu gate'ów, no i wygląda na to, że został złapany w troszeczkę złej pozycji. Nie wszystkie te jednostki zawinęły wokół rampy. Bardzo zła pozycja, jedynie jeden kolosus znajduje się na polu bitwy i to chyba będzie naprawdę bardzo mocny atak. Czy to będzie G G? Nie sądzę, ale jest tutaj ogromna ilość, ogromna ilość zerglingów. Paranoiczne po prostu w tym momencie. Wszystkie te zeloty oczywiście poradzą sobie z tymi zerglingami. One posiadają dziesięć obrażeń na jeden atak. Oczywiście te ataki są dwa na rundę. I to jest czterdzieści obrażeń nawet z największymi, e, chyba tutaj plus trzy by trzeba mieć na zerglingach, żeby, żeby nie, nie ginąć dwoma strzałami, chociaż akurat nie mam, e, nie mam pewności. E, tymczasem A-, Adel jest znowu atakowany w swojej trzeciej bazie. Wszystkie cztery kanony w tym momencie zostały wyłączone. Tutaj pylon jeszcze nie został zbudowany. No i także snajpuje jednego dodatkowego kanona. E, I właśnie w tym momencie także te roache atakują. Spójrzmy, e, no obrażenia są zadawane dosyć duże, ale myślę, że Nerchio może sobie pozwolić na stratę tych, e, tych karakanów. E, tymczasem on dropuje swojego przeciwnika, e, wygląda na to, że dropuje. Dokładnie tak, troszeczkę tych roachy zostało tutaj e, e, wyrzuconych. Ja mam wrażenie, że miał miejsce runby, którego nie zauważyłem. W każdym razie Nerchio znowu demoluje swojego przeciwnika i w mainie oraz w naturalu. Tutaj troszeczkę tych probów także zostało zdemolowanych, łącznie dwadzieścia. I to są naprawdę duże straty, ponieważ w tym momencie Adel posiada osiemset przychodu kontra dwa tysiące dwieście. pięć wylęgarni, cały czas pompuje kolejne jednostki. Hive prawie zakończony. Mamy także Infestation Pit. Chciałoby się zobaczyć Pathogen Glands, ponieważ Blink został już prawie zakończony. Plus trzy u Adela. On ma dwa na jeden na swoich jednostkach. Roache cały czas jeden na zero, plus dwa armora zostaje wymyślone. Gdzieś tutaj chyba było kilka zerglingów, dokładnie tak, one są chyba jeden na dwa, dokładnie tak, ale ma miejsce kolejny atak, znowu wy, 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 wyciągnięty jeden, um, jeden z kanonów, także jeden stalker, no i tutaj także stara się, o, świetnie tutaj, ale ofensywny blink, e, no i wygląda na to, że Nerchio musi podnieść rękawice, będzie starał się atakować swojego przeciwnika, tu są dwa immortale, troszeczkę tych zelotów znajduje się z tyłu, w ogóle nie biorą udziału w tej walce, dopiero teraz defensywny blink powoduje, że są w stanie zniszczyć ogromne ilości tych zerglingów, no i niestety same roache przeciwko tak mocnej armii, także z immortalami, nie mają tutaj zbyt większych szans. Czy będzie miał miejsce kolejny ofensywny blink? Wygląda na to, że tak stara się tutaj jeszcze kilkoma z tych, z tych stalkerów zniszczyć jakieś jednostki swojego przeciwnika, ale to będzie chyba ma, malutki błąd ze strony Adela, chociaż według mnie on posiada bardzo, bardzo mocną armię i bez problemu obroni się przed tym atakiem. Dokładnie tak Nerchio stara się snajpować kolejne jednostki, ale e, chyba za chwileczkę znowu zblinkuje się e, tutaj do przodu Adel, chociaż chwila, moment, parado-, pa-, porażające e, ilości e, i te wszystkie zeloty padły w tym momencie od zerglingów. Te zerglingi są oczywiście dwa na dwa i wygląda na to, że same stalkery nie będą w stanie powstrzymać się przed wszystkimi tymi zerglingami, których ogromne ilości są oczywiście wybudowywane cały czas, cały czas kolejne zerglingi są budowane. trzynaście roachi w tym momencie, Baneling Nest, Greater Spire plus trzy na zerglingi. Pozostało ich już bardzo, bardzo mało, ale straty są tutaj porażające ze strony obu tych graczy, ale Nerchio może po prostu sobie na to pozwolić. Może cisnąć swojego przeciwnika na trzech bazach, on ma cztery. Dwie kolejne są budowane. E, czy, czy mądrym będzie wyjście te, tylko tak małą grupką stalkerów? Nie. E, więc cofa się tutaj Adel. No i muszę powiedzieć, kolejne Immortale w budowie. E, czy będziemy mieli dokładnie tak? Wygląda na to, że pierwsze... O nie, to był Overseer akurat. <laughs> A tutaj mamy Broodlordy, które się budują. E, pociska w tym momencie Adel z samymi stalkerami. No i zaraz zobaczymy, czy będzie w stanie swojego przeciwnika w jakiś sposób, w jakiś sposób zaatakować. Wygląda na to, że tak. Nerchio jednakże jest wymaksowany kontra sto dwanaście minut. Czy ten blink był mądry? Za chwileczkę się tego dowiemy. Straci tutaj troszeczkę z tych stalkerów. Ja mam takie wrażenie i to według mnie nie był najlepszy pomysł ze strony, ze strony Adela, ponieważ on po prostu traci ogromne ilości jednostek. Cały czas, cały czas spójrzcie, że wow, kilka tych stalkerów zostało złapanych, ale wygląda na to, że że Nerchio wycofuje się tylko po to, żeby atakować natural swojego przeciwnika. Czy będziemy miał miejsce blink do bazy? Dokładnie tak, shiftowany blink. E, mamy tutaj troszeczkę tych, e, troszeczkę zelotów plus trzy w tym momencie oczywiście na jednostkach Protossa zostało zakończone, więc one są bardzo, ale to bardzo mocne, ale Nerchio po prostu wpada tutaj porażającymi jednostkami, porażającymi siłami i niszczy bardzo, bardzo, bardzo dużo tych zelotów. Roache są oczywiście plus dwa, plus zero, więc spójrzcie, ile wytrzymują w tym momencie. I e, kolejne zerglingi wpadają, e, zelotów jest tutaj bardzo, bardzo mało i w momencie, w którym wszystkie z nich zostały zniszczone, to Nerchio jest w stanie, jest w stanie niszczyć swojego przeciwnika po prostu kolejnymi falami zerglingów oraz roachy. Ultraliskawem budowane plus trzy, plus trzy na ground e, u Zerga, e, na melee e, ground u Zerga. No i chciałbym się zobaczyć tutaj na ten, ten Acid Saliva dalej zadaje tylko szesnaście obrażeń. To jest według mnie e, niezbyt dobrze dla, niezbyt dobrze dla, dla Zerga. Nie wiem, dlaczego tak przycina do ciężkiej cholery, ale no wygląda na to, że będziemy musieli to przeboleć. Protoss tymczasem już posiada jednego kolosa, który znowu rozpoczął budować. Plus trzy już znajdują się e, zerglingi na mapie, więc to są naprawdę ogromne obrażenia. Normalnie zerglingi zadają pięć, osiem to jest w zasadzie dwie trzecie więcej. E, I to są naprawdę ogromne e, upgrade'y. Tymczasem to kilka Broodlordów chyba, jeśli dobrze zauważyłem, zostało zbudowanych dokładnie tak są i jest ich tutaj pięć. E, Protoss jednakże będzie decydował się na atak tej małej grupki e, Zerga. Zaraz zobaczymy, czy Zerg będzie zmuszony do atakować. Dokładnie tak. E, atakowane są kolejne Broodlordy i nawet naprawdę nie wiem, dlaczego to tak przycina. Katastrofa w tym momencie. Nerchio tymczasem je... Wow, no tu są naprawdę ogromne ilości tych Zerglingów. Nawet Kolosus padnie w tym momencie. On posiada jedenaście zabitych w tym momencie. Wow. To jest po prostu niesamowite. Adel niestety musi bronić się defensywnym blinkiem.
E, I zostawił swoje stalkery, o mój Boże, co w tym momencie się stało? Nie mam za bardzo zielonego pojęcia, ale traci kolejne ich ilości. E, I to był według mnie bardzo, bardzo, bardzo zły, e, bardzo zła kontrola jednostek ze strony Adela, który znowu wychodzi, stara się ratować swojego Kolosusa. Zaraz zobaczymy, chyba będzie w stanie dokładnie tak zesnajpować dwa e, z tych Broodlordów, ale za jaką cenę? Jego czwarta ekspansja została anulowana, podczas gdy Zerg już posiada kolejne e, dwie. Także kolejne Zerglingi wpadają tutaj, musi uważać, ten Kolosus jest oczywiście plus trzy, więc zadaje czterdzieści dwa obrażeń za pomocą dwóch ataków. To są naprawdę bardzo, bardzo duże obrażenia. E, Tymczasem mamy pierwsze, mamy pierwsze e, ultraliski, które budują się, ale znowu wyp- wypuścił się troszeczkę Adel, jego blink jeszcze nie został, nie został e, odnowiony, no i dopiero teraz chyba będzie w stanie się blinkować dokładnie tak, ale nie dokładnie, nie dokładnie w tym momencie Adel stracony jeden, e, jeden Kolosus, cały czas nie może e, wyprodukować większej ilości kolosów. Tutaj mamy trochę probów, mógłby je transferować do tej e, ekspansji, czego jednakże nie robi Nerchio. Porażający, porażający Zerg. sześć, sześć ultrali w tym momencie się buduje, one oczywiście, e, one oczywiście za chwilę zostaną upgrade'owane na, upgrade'owane na Chitinous Plating. No i właśnie pierwsze krówki już znajdują się na polu bitwy. Trzy armoru, za chwilę będzie sześć. Ponieważ oba te upgrade'y dodadzą łącznie trzy. I to jest po prostu, to już jest po prostu totalna, totalna maniana. Tymczasem Adel chyba będzie starał się no all-inować, to nawet nie, nie można powiedzieć, że all-in, bo po prostu jego przeciwnik posiada o wiele więcej, prawie dwa razy więcej limitu i tak naprawdę te proby nie przeżyją tutaj zbyt długo przeciwko Zerglingom plus trzy oraz Ultraliskom plus trzy. One zadają czterdzieści siedem obrażeń przeciwko Armor, dwadzieścia jeden przeciwko normalnym jednostkom i wygląda, że został zapędzony tutaj w kozi róg. Te proby po prostu zdemolowane absolutnie szybko. Wszystko eksploduje. Stalkery oczywiście z upgrade'ami bardzo fajne przeciwko Ultralom, ale tego jest po prostu, po prostu za dużo. Ogromny splash damage jest zadawany. Wszystko już w tym momencie na klifie jest w stanie obronić Adel, ale, ale właśnie Nerchio cały czas znowu wymaksowany, pięć kolejnych ultrali, dziesięć zerglingów, bardzo dobra, bardzo dobry miks jednostek, także blokuje czwartą bazę swojego przeciwnika e, i muszę powiedzieć, że to, co się tutaj dzieje, jest po prostu niesamowite. Nerchio dwa do zera i to chyba będzie ta trzecia gra, chyba także zostanie zniszczona, zostanie, może nie zniszczona, przeciwnik zostanie zniszczony. Adel trzyma się tutaj ekstremalnie dobrze, ale przeciwko Nerchio, który po prostu rzuca na niego kolejne fa falangi jednostek bez, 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 bez większej finezji nawet można by powiedzieć, po prostu nie będzie w stanie nic tutaj zrobić. Mamy troszeczkę probów, które zbierają Ninja Mining, e, minerały. Tych probów pozostało tutaj bardzo mało, bo jedynie czterdzieści cztery kontra siedemdziesiąt siedem, no i za chwileczkę chyba będziemy widzieli końcówkę tej gry. E, Adel tymczasem chyba zauważy kilka tych zerglingów, które przebiegają. One są oczywiście cały czas trzy na trzy. E, no i w zasadzie to będzie tyle na ten temat. E, czy on posiada, to co jest, nie, właśnie to jest to, co chciałem zapytać, czy posiada Adrenal Glands, ale nie. Więc e, no ten upgrade nawet będzie musiał zostać tutaj E, ulepszony. Tymczasem Nerchio widzi otwarcie w obronie swojego przeciwnika, wie, że, wie, że nie będzie w stanie wrócić tak szybko do swojej bazy i łapie tutaj jednego z tych kolosów w zasadzie o, o, otwartego, bez żadnej obrony. Stara się jeszcze jakoś to wszystko cofnąć, ale stalkery po prostu muszą zablinkować do tyłu tylko po to, żeby zostawić tego kolosu, a także, poprzed, także następnego bez jakiejkolwiek obrony. Adel osiemdziesiąt limitu kontra sto osiemdziesiąt, e, e, a Nerchia wpada tutaj swoimi krówkami, no i to po prostu będzie totalna demolka wszystkiego, co będzie tutaj, co, co chyba, no po prostu nie ma już tutaj chyba żadnych szans. Adel traci Cybernetics Core, nie jest w stanie zbudować ani jednego więcej Stalkera. Em, bardzo, bardzo, bardzo mocne siły ze strony Nerchia. Jeszcze jeden Kolosus wypada, ale to nie będzie miało żadnego znaczenia, ponieważ e, Ultrale poradzą sobie z nim bez najmniejszego problemu razem z Koruptorami. Ostatnie Stalkery padają, jeszcze tutaj jeden z tego low groundu stara się zniszczyć chociaż jednego lub e, jednego Ultrala. Zostanie on jednak zniszczony, przyzwane zeloty padną bardzo szybko i Adel poddaje partię trzy do zera. Ze strony Nerchia to jest po prostu niesamowite, co ten chłopak robi. Absolutna, absolutna masakra. Muszę powiedzieć, Nerchio po prostu wysyłał kolejne jednostki i nie bał się, że, że, że straci ich więcej niż potrzeba. Spójrzmy na Units Lost. Nawet w tym momencie Protoss stracił więcej, pomimo tego, że Nerchio po prostu cisnął, cisnął, cisnął cały czas. To, to wyglądało, to, to była po prostu masakra, masakra protoska. W każdym razie trzy do zera zasłużona wygrana Nerchia w tym finale Go for S C dwa numer sto czterdzieści osiem. Ja dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie tych niesamowitych gier. Ja mam wrażenie, że wam się podobały tak samo jak mi. Dzięki bardzo i do zobaczenia, mam nadzieję, równie szybko w następnej rozgrywce.